Witam, witam. Kolejny odcinek Polskiej Osy. W końcu atakujemy serce tej osy, które krwawi niemiłosiernie. No, w zasadzie to wygląda jak żul, który się w zasadzie opróżnił przed chwilą. Ale zrobimy z tego laleczkę. Silnik w ten sposób nie jest ułożony. On tak naprawdę jest ułożony w ramie silnika w ten sposób. Zresztą to widać po gaźniku, jak powinno być to ułożone. No i co? I zróbmy taki wiecie, z bliska przegląd przed w ogóle czymkolwiek, co można na początku, czekajcie, żeby tu mi nie spadło. Gaźnik, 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 gaźnik. Tutaj mamy mały taki uszczerbek, jeżeli chodzi o tutaj pływak, o ten przycisk do przelewania gaźnika. Przycisk, no o dźwignienkę można tak powiedzieć. Na pewno silnik był majstrowany, no to już na pierwszy rzut oka widać to z kilometra. Jest jakąś poczwórną uszczelką, czerwony silikon nasz ulubiony. Co niektóre tutaj rzeczy widać, że właśnie tutaj jakiegoś imbusa dali, tutaj tej bocznej pokrywy tak samo. Od spodu jak to wygląda, no tragicznie. Tutaj jak wcześniej kiedyś Wam pokazywałem, ta zębatka jest po prostu odkręcona, znaczy się nakrętka się poluzowała, nie była zabezpieczona. Tak czy siak tutaj nowy damy nową zębatkę. Tak patrzę, co by tu mamy tutaj dźwignię sprzęgła. Tu śmiesznie tak przechodzi linka z tej strony. Czekajcie, wchodzi tędyk i dopiero tutaj przez ten otwór za wajchę i się zapiera. Co tu tak jeszcze z grubsza powiedzieć? No przewód ewidentnie jest do wymiany, no to tutaj fajka. Może da się w środku coś, da radę coś w środku zagiąć. Co jest napisane tutaj? To jest... Czekaj, czekaj. Jakiś telpod, nie wiem. Oczywiście polska iskra. Ciekawe, czy oryginalna, czy... Chociaż nie, może być, bo jakiś ząb czasu na nie widać. No był rozbierany. Brzydko poklejone, no ale wiecie, nie wiadomo w jakich to czasach, kiedy to było robione. Na pewno jeszcze sobie sprawdzimy kompresję. Tu już mam zamontowany, zaraz to ściągniemy, ściągacz do koła magnesowego, on pasuje też od WS-ki. Weźmiemy sobie klucz udarowy i wiecie, bez blokady. Ja trzymam w ręku klucz udarowy, pyk i schodzi nakrętka, mam to sprawdzone, super sprawa. Nie muszę żadnych, wiecie, takich obejm robić, czy po prostu przyrządu, który przytrzyma mi koło magnesowe. Natomiast co sprawdzimy, to właśnie kompresję tak sobie na zimnym dla zasady. To na pewno. Oczywiście pierw wyciągnę przepustnicę, żeby po prostu był lepszy, wiecie, airflow tak zwany. Też jak sobie tak kręciłem to koło magnesowe, to tak zauważyłem, że nie wiem, czy to jest na wale jest tak uwalone, czy po prostu już samo koło skrzywione jest magnesowe. Tak jak widać, też były odkręcane same magnesy. Też tutaj ktoś coś miał do powiedzenia. 6 V. A, czyli w prawą stronę, fajnie, przynajmniej wiemy, w którą silnik się kręci, bo w motorynce w lewo, nie? Idzie. Ale zazwyczaj to jest w prawo, w Simsonie tak samo. Przerywacz taki widać w miarę ładny. Iskra też powinna być, bo to nie jest jakiś tam bateryjny zapłon. Tutaj jakieś mam dwa zwinięte, nie wiem. Któraś jest pewnie ten, <clears throat> któraś jest świetna, tak? Cewka, czekaj, co może być? Ładowanie chyba? Ładowanie, światło, zapłon. No ale pewnie to są światła, tak mi się wydaje. Ale to muszę spojrzeć na ten, zanim jakąś opinię wydam. Więc pamiętajcie, też tak czy siak, jak ja o czymś opowiadam, to też nie mówię, że tak powinno być, tylko przede wszystkim to są moje domysły i później to wszystko jest zweryfikowane, więc też nie traktujcie tego oczywiście wszystkiego jako poradnika. Ale ci, co oglądają, to wiedzą po prostu to wszystko w formie pamiątki i dla fanu, dla was, nie? Dobra. Ściągamy świecę, zobaczymy, jak w środku wygląda tłok. Znaczy pierw kompresję zmierzymy i tak będzie najlepiej. Widzę, że bieg jest zapięty, albo nie, nie musi być. Nie, nie. To tylko tak, wiecie. Czyli biegu nie ma zapiętego, więc dobrze, to później biegi też posprawdzamy, czy są. No bo nie była przeze mnie odpalana z wiadomych względów, że to miałoby się sensem, bo bak zapiżdżony, tu by mi się zatkało, wiecie, nakopałbym się jak świnia, a nic z tego by nie było. I bez sensu już to męczyć, bo i tak to wszystko jest do rozbiórki, do... Czekajcie, którą to się śrubą spuszcza? Ktoś wie? Jeżeli silnik jest tak, wlewa się pewnie tu, czyli tu powinien gdzieś być ten. Tutaj jest chyba od kontroli do zmierzenia. Tak mi się wydaje. Tutaj też jakaś taka przypierdolona śruba fest. Chyba tu się zlewa, tak mi się wydaje. No tak. Dobra, nieważne, bo jeszcze spadnie. Uj! Dobra, działamy.
No, po małych testach, tak. Światła są, ładowanie też jest. Tutaj wystarczy zewrzeć jakby do masy i wtedy <clears throat> iskra nam się pojawia. A co do samej iskry, raczej jest oryginalna ze względu, tak patrząc na ten taki frezik, jak ona wygląda, okrutnie. Za dużo albo oleju, albo po prostu wszystko przepuszczało, co mogło przepuszczać. Tu mam akurat współczesną, ale ona jakaś taka, jakaś nie za bardzo. Mamy współczesną iskrę, też F95, oryginał, współczesna. Ale jeżeli tam wyczyszczę, to na bank będzie działała dużo lepiej niż ta. No nie, to też zależy od partii. Ciśnienie. Ciśnienia w sumie tak nie sprawdziłem. Tu nam oczywiście plus 1 bar w wężu, bo akurat to jest też taki budżetowy zestawik. No to teraz pokazuje nam no to 3,5, 3,5. Z czego nie osiągnąłem pełnej prędkości. Ciężko mi było tym kluczem udarowym, zresztą bo zaraz łapało sprzęgło i zaraz bym coś tu porozpierdalał, więc powiedzmy zostawiam ten dekiel. Hops, żeby nie było. Dobra. Światła są, wszystko jest, więc super. <clears throat> Więc super. Więc o co ci chodzi? Teraz zaraz sobie wykręcimy ten i jeszcze spojrzymy o co... Aha, ściągnąłem gaźnik, bo to chodzi o to też, żeby jak na przykład sprawdzacie, no to na ciepłym najlepiej, no teraz to jest chujnia, tak? Na ciepłym silniku plus odkręcony w opór przepustnica albo najlepiej ściągnięty gaźnik. Więc gaźnik jest oczywiście tak ustawiony w ten sposób. Znaczy, no wiadomo, że tak, nie? Natomiast wchodzi na tą tuleję, na tą flanszę taką. Sam w sobie jest strasznie ciężki, ale jeszcze pewnie troszkę paliwka tam jest, to zaraz to sobie, albo nawet później to podkręcamy, na razie odstawimy, żeby nigdzie nam nie upadło. Zajrzymy sobie zaraz od tej strony i od tej, ale to czy jest sens w zasadzie? Czekajcie, mam tu latarkę. Czy jest sens? To już raz wam chyba pokazywałem. No są przedmuchy plus są przedmuchy. A gładź jak może wyglądać? W sumie bez sensu teraz kombinuję. No nagarowane. Może jakiś mały porting się zrobi, żeby troszkę... Chociaż nie, no to tak źle to nie wygląda. Tak sobie patrzę. Dobra, nieważne. Rozkręcamy i tyle. No i zdjęcia. Zdjęcia tu już sobie porobię.
Koło magnesowe zdjęte. I tak to wygląda. Czekajcie, zapalę wam lampkę. Czekajcie, nie wiem, czy z lampką lepiej, czy gorzej. Nie, troszkę za mocno naparza. No i co? No i mamy gdzieś tu schowany kondensator chyba za tym. Czyli chyba dwa światła. Albo nie, no pewno tutaj od tego. Od świecy. Widać, że jest w opór ustawiony na prawą stronę. Czekajcie, clean. Kurwa. Jest clean, bo jego, że mnie wyciągnął. Jest clean, dobrze. Jest clean. Musiałem obrócić wał. Nie wiem, po co ta blaszka. Śmieszna taka. Czekaj, bo tutaj w ten sposób to działa, że po krzywce leci. W ogóle taki świeży dosyć ten jest przerywacz. Tak przynajmniej wygląda. Taki. Albo w takim dobrym stanie, chociaż. Czekajcie, bo ja patrzę na ten, tylko nie wiem, po co ta blaszka, co ona ma za zadanie. Może tu filc był przyklejony i smarowało, wiecie? Takie mam wrażenie. Chociaż w prawo się kręci, ale to i tak się kręci na tym. Na kole magnesowym, a koło magnesowo położyłem sobie na kafelku. Jest delikatnie skrzywione, bo teraz tak zauważyłem, że tak, tu jest kurwa coś przypierdolone. Tutaj tak też przykurwione jest. Nie wiem, o co chodziło. Z tymi magnesami też nie mam pojęcia, <clears throat> po co one były ściągane. Na pewno tutaj widać, że było jakoś tak w jakimś stopniu przez fabrykę wyważane. Mam nadzieję, że tak samo założyli, jak powinno być. No na pewno trzeba będzie tutaj tą przylgnię przepolerować i pastą do zaworów przytrzeć, tak żeby po prostu ten stożek był zachowany, bo wiadomo, że klin tylko ustala, a trzyma się na stożku, tak? Tutaj też tylko przypolerować. Tak mi się wydaje, że chyba tu filcek tak powinien przychodzić. Ale dobra, to później poczytamy, bo oczywiście KwiAteK nie czyta, bo po co? No dobra, koło jak koło mamy ściągnięte. Zaraz cały aparat. Aha, tu jest kondensatorek. Zaraz cały aparat pościągamy, te gumki powyciągamy, zobaczymy, jak to... Aha, bo tu idzie tak. Od Fai. Pozdrawiamy Faję. Dobra, popatrzyli, rozkręcamy. Wygląda to następująco. Oczywiście co podkładka to z innej parafii, tutaj sprężystą dali. No akurat niedobrze przy aparacie zapłonowym. Tu jednej brakuje. I teraz tak. Wyciągnąłem. Był problem, żeby ściągnąć to jakoś tak sensownie, bo tu jest tak zrobione, że tak naprawdę końcówka tego Kabla wysokiego napięcia, czy tam przewodu, wchodzi, znaczy cewka bezpośrednio chwyta. Takie trochę no zjebane to jest jednak rozwiązanie. Ale dobra, pomijmy to. Wyciągnąłem przez ten otwór przewody od iskrownika. Gumkę udało się ocalić, chociaż jest taka bananik. To mimo wszystko ten olej tak mocno nie strawił jak inne gumki. No i to też jest w porządku, więc fajnie. <clears throat> Wyczyścimy i założymy z powrotem. Więc tu będzie ok. Tutaj też, nie wiem, zobaczymy, czy te przewody pozmieniam, czy je zostawię. Będę musiał się zastanowić. Tutaj troszkę jakby za dużo go tam dali. No, ale przynajmniej lepiej niż KwiAteK robi. Więc taki iskrownik wygląda. Nigdzie sobie nie nabijałem żadnych znaków, bo to wiecie, tak czy siak i tak było na skraju, tak? Nawet widać po śladach. Więc jakiś był super przyspieszony albo opóźniony. Teraz nie będę was okłamywał, nie wiem. A tutaj do tego filcyka, to nie. Też to blaszka jakby masę robiło, nie wiem. Dziwne. <clears throat> Nieważne, dobra. Później poczytamy. Jak wygląda uszczelniacz, panie Jacku? Co to kurwa jest napisane? Mohikanin? Nie wiem. Ale widać, że z jakiegoś ten... O, i fajnie, że przynajmniej są widoczne. To nie będę musiał nigdzie szukać, po prostu wyjmę te stare. 20, 47, 10. No i mamy już jeden wymiar. Na łożyskach pewnie też będą. Dobra, czyli tą stronę mamy. Tu mamy ten pręcik od sprzęgła. Trzeba w ogóle olej zlać, to po pierwsze, nie? By się przydało. Teraz tu będzie wszystko pływać. Ja pierdzielę. Dobra, ale poodkładamy. Co tu mamy? Belma. Bella, Belma, Bellissima. Więc tak to wygląda. Fajnie schowane z tyłu. Sporo tutaj miejsca jest właśnie na ten. O to idzie tak. Dobra. Ściągnąłem sobie teraz ten dekielek od wyciskania sprzęgła. To jest... Czekajcie, bo tu... Tylko, że dziwne, bo tak z tej strony jest to założone. Że dopiero po ściągnięciu chyba koła magnesowego można to ściągnąć. A sobie włóżmy, niech będzie tak jak był. Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi... Dobra, to później to sobie włożymy. Ściągnąłem ten dekielek. Dłuższa śruba była tu. Tutaj ta dolna jakby była skrócona, tak mi się przynajmniej wydaje.
Takie odnoszę wrażenie, była na dole i ta z innym łbem była wyżej. I ogólnie <clears throat> nie bójcie się używać różnych śrubokrętów. Teraz takiego większego używam, bo zazwyczaj to jest tak, wiecie, płaski to płaski, a to gówno prawda, bo gdzieś widziałem jakąś taką grafikę, że są różne rodzaje tych płaskich mimo wszystko, że powiedzmy jeden głębiej wchodzi, drugi cieniej, płycej, <laughs> cieniej, kurwa debilu, ostry cień mgły. <laughs> Więc tu też ważny jest ten dobór. No, na tą chwilę wszystko jest w zasadzie luźne, to w zasadzie to palcami odkręcam. Ale dobra, nie będziemy, wiecie, tutaj cwaniakować, bo kolejny partacz dobiera się do tego silnika. Tu mam taką gumkę śmieszną, jest ten pręt, który wyciska, czy tam od wodzika, nie wiem jak to się zwie, nie, do wyciskania. Tu mamy tą nakrętkę nieszczęsną, która była odkręcona. A czekaj, jak to jest? Aha, tu by wychodziło, że ta guma powinna, bo ona ma tutaj taki rów i tu powinno wyjść na ten rowek. A który, czy tu nie ma tu jakiegoś... Ta blaszka jest taka cienka i ona chyba nie została zagięta. I to jest po prostu przyczyna, nie? Ale teraz wykręcimy, zobaczmy, czy zejdzie. Tu widzę jakiś taki cienki gwint. Ciekawe, czy to jest lewy, czy prawy. Ale dobra, zaraz sobie ściągniemy. No, ktoś po prostu z rozpędu. No to zębatka, no to ewidentnie do wymiany. Tu nie ma... Gwint jest lewy, czyli w prawo się odkręca. No i ta blaszka, czyli to, co mówiłem, widać, że już była prostowana, ale po prostu ktoś później zapomniał jej zagiąć. Dlatego się nakrętka odkręciła. Ale na szczęście żadnych strat tu nie widzę, nie jest nigdzie powycierane. No i mamy tu jeszcze tulejkę dystansową. Tulejkę, no dystans plus chyba jakaś taka osłonka przeciwkurzowa, nie wiem, jakaś mosiężna, to też zaraz wyciągniemy. No i dobra, odkręciłem sobie korek spustowy i tam od góry wlewu, więc <clears throat> ten jest spustowy, ten był wlewu. Aha, tu były dwie uszczelki i one mają śmieszne takie wgłębienia, jakby taki, wiesz, szlam miał chyba tu wejść, ale są tej samej wysokości, to samo. Coś tam się posączyło, tej oliwki dużo w sumie nie ma. Tak patrząc, czekajcie, no ile, no to jest piątka, ten, bajka czwórka albo piątka. Olej jako olej, tam nie będziemy się roztkliwiać nad jego czystością, zużyciem i tak dalej, bo to jest bez sensu takie paplanie. Albo w sumie, jo, kurwa, niezmieniony, co oni tu wlewali po frytkach, o, to. I dobra, nagadałem się, nagadałem. Ale zażurany, Jezus. No dobra, czyli tak.
Czyli tak, jeżeli tak, to to odkręcam, plus to, plus to, plus to, to powinno cały ten, aha, bo on jest tu klejony. I chyba tak sobie zrobimy z tej strony. A dobra, korek zakręcę, żeby mi tu się nie ciurlało. O, w ten brud, o, ale gwint leci. O Jezu, o Jezu, ten gwint. Fucking shit. Holy fucking shit. Dobra. A tu co to kurde jest? Jakiś ten dzyngel. Jakiś cycek mały. Dobra. Jest, jest. Dobra, to sobie teraz to odkręcimy. To jest plan. Sprawa wygląda następująco. Zdjąłem pokrywę <clears throat> od sprzęgła, od strony sprzęgła, czyli tam, gdzie wszystko jest zaolejone. I tak, no uszczelka potężna, ja nawet nie wiem, czy ona nie jest czasem jakaś podwójna. Z jakiegoś Bristolu zrobili. Wzięli sobie kartonik i sobie pokartonikowali. Chyba tak by na to wyglądało. Czyli nie mieli uszczelek i sobie... Tak, to jest ręczna robota, dlatego tak to wygląda, ale dobra. Najważniejsze, że uszczelnili to silikonem i silikonem sanitarnym przy okazji, czyli tym przezroczystym. Więc bardzo dobrze. Więc prawie udało im się zastopować wyciek. A musiałem tą obudowę zdjąć. Zaraz przejdę, kuźwa, to jedną ręką. Bo nie mogę tej drugiej pokrywy zdjąć, ponieważ w tym miejscu tu, gdzie mniej więcej pokazuję, powinna iść śruba, która mi trzyma cały ten bok, bo kurde, wiecie co? To później wam to pokażę, bo chciałem zdjąć właśnie ten dół, to całe, ale nie mogłem. Aha, tu jeszcze mi to wypadło. No łańcuch jest, nie wiem, no, delikatnie mówiąc, wypierdolony. I tu mamy, no zębatkę też jest przekoszona. Zobaczymy, no tutaj mamy dystansową tą podkładkę. Kopniak. Zobaczymy, jak ten półksiężyc tam dalej wygląda, bo to przede wszystkim na początku się wyrabia. No i sprężynka, trzeba będzie okulary założyć, żeby tu nic po prostu w ryj nie strzeliło, bo to jest bardzo ważne. No i co? No i to no ściągamy po prostu szczelkę wek, to wek. Zobaczymy jak ten pierścień zabezpieczający sobie ściągnę. Potem jak to wycisnę. No ściągacz jakiś mam, ale zobaczymy, czy się nada do tego. Czy będzie coś kombinować. Ale kiedyś nie było narzędzi i sobie radzili i to jeździło. Teraz to wiadomo, wszyscy są specami i kurwa, tak nie rób, tak też nie może. A wiecie.
Rozbieram dalej. No i udało się ściągnąć sprężyny, które dociskają cały ten szajs. Oczywiście tu jest ten pierścień zabezpieczający. No i tutaj wypadałoby mieć <clears throat> specjalny przyrząd, który dociśnie po obwodzie. Aha, tu jest teraz w ten sposób. Czekajcie, żeby tu nie wypadło. Po tym obwodzie dociśnie i dociska i wtedy można wyjąć pierścień zabezpieczający <clears throat> z tego rowka i wtedy to wychodzi. No i ja tak kombinowałem, bo wziąłem sobie ten zwykły taki ściągacz w sumie do łożysk, ale on ma troszkę za wąskie te ramiona, więc on mi się nie przydał. Natomiast żeby niczym tu nie tłuc i tak dalej, akurat i tak mi się rozleciał ten docisk stolarski, czy tam uchwyt, czy jak zwał, tak zwał. <clears throat> I sobie, bo tak czy siak ten ściągacz pod łańcuch wchodzi, nie? Tu jest dosyć cienki taki dzynks, przynajmniej według instrukcji. Ja sobie chwyciłem z jednej strony, ścisnąłem, delikatnie podważyłem pierścień, obróciłem i jeszcze raz docisnąłem tym, <clears throat> bo tutaj dużej siły w zasadzie nie potrzeba, tylko na to jedno miejsce, bo sprężyny tak czy siak one powiedzmy pod kciukiem się uginają, ale jak tu mamy 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 9, tak? Nie, kurwa. 2, 4, 6, 8, no tak, bo od tej liczę, no 9 sprężyn, no to kurwa, <laughs> dobrze liczę, czyli 2, 4, 6, 8, no 9. Nie, bo tak jakoś mi nie parzyście nie leżało. No i dobra, i teraz tak. Tu mamy oczywiście lewy gwint, tak pisze instrukcja. Teraz możemy sobie ściągnąć całą tą płytkę. Uuu. Hello, it's me you looking for. Dobra, to trzeba będzie... Jak to wygląda? Aha, bo tu idzie cały korek rozkorkowany. Tutaj co mamy? Aha, to jest ten cały wycisk. Aha, czyli idą dwa pręciki, tak? Dobra, na razie to tak zostawiamy. Czyli to pcha tutaj i wtedy się sprzęgło... O, wiesz, aha, dobra, ja rozłączę się, bo mam telefon.